Piąta niedziela Wielkiego Postu roku C. Główna myśl czytań tej niedzieli? Myślę, że to, że Bóg nie podchodzi do człowieka po aptekarsku, do grzechów człowieka nie podchodzi do, po aptekarsku. Nie jest tak, że wszystko zważy dokładnie i dokładnie wymierzy człowiekowi sprawiedliwość, niczego nie przepuszczając, nawet najmniejszego drobiazgu. W pierwsze czytanie to fragment z Księgi Izajasza, który zapowiada wyjście Izraela z niewoli babilońskiej, powrót z niewoli babilońskiej. Bóg jakby zapomniał o tych dawnych grzechach Izraela. Mówi, kary już dość, teraz wracacie. W Ewangelii to scena z kobietą pochwyconą na cudzołóstwie, Chrystus nie potępia. Tak, Bóg nie podchodzi do nas po aptekarsku, nie mierzy dokładnie każdego naszego grzechu. Ale przyjrzyjmy się, jakie wyzwania niosą nam te czytania. Pierwsze czytanie tej niedzieli to fragment z Księgi Izajasza, jak już wspomniałem. Bóg mówi tam przez proroka, że powrócą z niewoli. Powrócą w cudowny sposób, ale nie będą to takie cuda i takie znaki, jakie towarzyszyły ich pierwszemu wyjściu, wyjściu z Egiptu. Bóg wtedy działał w sposób spektakularny. Tutaj posłuży się, no właśnie, historia pokazała, że posłużył się Cyrusem, królem perskim, który mm, pobiwszy Babilończyków, prowadził inną politykę wobec narodów mu podległych, podbitych wcześniej przez Babilończyków i powrócił, pozwolił im wrócić do ojczyzny, pozwolił e, odbudować Jerozolimę, pozwolił e, odbudować świątynię. Wyzwanie. Myślę, że to wskazanie, że Bóg niekoniecznie działa przez wielkie dzieła, znaki, cuda, przez rzeczy nadzwyczajne. Bóg potrafi działać przez zwyczajny, wydawałoby się, bieg historii, przez kolejne, przez koleje losu, przez zbiegi okoliczności. Wydaje mi się to ważne w naszym dwudziestym pierwszym wieku. Żyjemy w czasie, w którym zewsząd doznajemy, no znaczy to jesteśmy otoczeni przez szaleństwo, tak chciałoby mi się powiedzieć. Szaleństwo jednych, szaleństwo drugich. Co Bóg na to? Dlaczego nie reaguje? Nie wiem, dlaczego nie zareagował jeszcze dziś, ale wiem na pewno, że Bóg, jeśli zareaguje, to Niekoniecznie przez wielkie znaki, wielkie cuda, nie, że jakiś meteoryt spadnie na ziemię, czy stanie się coś równie spektakularnego, ale Bóg potrafi działać przez takie zwyczajne koleje losu, przez zwyczajne ludzkie dzieje. Coś wydarzy się nagle, niespodziewanego, co to wszystko odmieni. Bóg trzyma rękę na pulsie. Warto ufać, że nigdy nie jesteśmy sami. Bóg pamięta i Bóg nie jest skory do wyliczania nam wszystkich naszych grzechów i mówić, mówienia teraz za kary to macie. Nie, Bóg na pewno ujmie się za nami, ujmie się za nami, którzy tych różnych przykrych sytuacji w dzisiejszym świecie doświadczamy. A drugie czytanie to fragment z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Paweł jest w więzieniu, pisze go z więzienia. To jest więzienie, to, to wcześniejsze jego uwięzienie. On się spodziewa rychłego wypuszczenia, w ogóle jest pełen radości, pełen optymizmu. Widzi, jak Ewangelia, wieść o Chrystusie się rozszerza po świecie. Optymizm z tego wszystkiego przemawia, inaczej niż przy tym drugim uwięzieniu, w którym już pewna tak, pewien taki smutek, pewna nostalgia, pewne takie znużenie tą walką już widać. Ale w tym liście Paweł pisze, że dla Chrystusa wyzuł się ze wszystkiego i nawet uważa to za śmieci, byleby pozyskać Chrystusa. Dla niego Chrystus był wszystkim, a dla nas, czy my uznajemy wszystko za śmieci ze względu na największą wartość poznania Jezusa Chrystusa, ze względu na możliwość bycia z Nim? I nie chodzi o to, co mówimy, co deklarujemy, ale jak to wygląda konkretnie w naszym życiu, co mówią nasze czyny na ten temat. Niedawno ktoś powiedział, że Rosji nie wierzy się na słowo. Należy patrzeć nie co władze Rosji mówią, ale co, co w praktyce czynią. I z naszą postawą, z naszą miłością do Chrystusa jest podobne. Podobnie nieważne, mniej ważne, co mówimy, ważne, jak to w praktyce wygląda. Ewangelia tej niedzieli to scena, jak już powiedziałem, z niewiastą pochwyconą na cudzołóstwie. Pięknie się zaczyna. Jezus o brzasku dnia przychodzi do świątyni, rozpoczyna nauczanie i przyprowadzają mu kobietę, którą właśnie pochwycono na cudzołóstwie. Mojżesz nakazał nam takie kamienować, mówią, a ty co powiesz? Jezus nie odpowiedział nic, tylko pisał palcem po ziemi, a potem powiedział: kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. Oni zaczęli odchodzić. Jezus w końcu mówi do kobiety: nikt ciebie nie potępił, nikt, Panie. Idź, a od tej pory już nie grzesz, mówi do niej.
I to jest to wyzwanie, które, to wyzwanie, które kryje się w tej Ewangelii, wydaje mi się, polega właśnie na tym, żeby być tak jak Jezus. Z jednej strony On widzi grzech, mówi, nie grzesz już więcej, a z drugiej strony i ja Ciebie nie potępiam. Wydaje mi się, że dość często mylimy jedno i drugie. Wielu uważa, że powiedzenie o grzechu komuś o tym, że popełnia grzech, że robi źle, to już jest zaraz jego potępienie. I rzeczywiście my czasami też tak nie rozróżniamy potępienia grzechu od potępienia człowieka. A powinniśmy w tym wszystkim zachować umiar, to znaczy nie być ani takimi, którzy, którzy z powodu grzechu człowieka potępiają, ani nie być takimi, którzy nie chcąc potępić człowieka, grzechu nie widzą. Powinniśmy widzieć i grze- powinniśmy i widzieć grzech i nazywać go po imieniu, i nie powinniśmy nikogo, grzesznika, potępiać. Powinniśmy być właśnie tacy, jaki był Jezus Chrystus.